Zapraszam do środka. Czasem idąc na wycieczkę chciałbyś odpocząć troszeczkę. W zależności od tego, kim jesteś leniu, położysz się na ziemi lub zawiśniesz w cieniu drzew. Oczywiście na hamaczku, bo to jest super sprawa. Ja tak sobie pomyślałem, że właśnie to jest piękny dzionek, żeby rozwiesić się między drzewkami. No więc jak sobie tak spaceruję, to najpierw muszę wybrać dobrą okolicę i staram się tak wybrać drzewa, żeby dystans między nimi był mniej więcej taki jak rozstaw linek w moim hamaku. Różne są hamaki, różne są linki, różne systemy zaczepień, także tutaj do wyboru, do koloru. Ja lubię sobie korzystać z takiego rozwiązania w opakowaniu po ponczu Helikona, po tarpie Helikona mam hamak Fly Hamaka i o tyle go bardzo lubię, że on ma taką moskitierę, która sprawia, że te owady w obcych krajach nie wchodzą mi do hamaka. Czasami jest tak, że moskitiera jest zbyt szeroka i jakaś mrówka albo jakiś drobny insekt sobie wchodzi do tego. I ja lubię też ten system zawieszenia, akurat w tym, w przypadku tego hamaka. Jest dosyć prosty. Owijam pień dookoła, zaczepiam karabinczyk, taśma się zaciska. Staram się to robić na wysokości mniej więcej mojej twarzy, wtedy będę miał poziom. Jak sobie przejdę do drugiego drzewa, opa, to sobie ten poziom złapię. I co ważne, ten hamak, żaden hamak nie powinien się szurać po prostu po ziemi, więc w miarę jak go rozwieszam, to wyciągam go sobie po prostu z pokrowca. No i teraz druga strona tegoż hamaka. Tutaj chcę sobie złapać, klamerka jest tutaj, o, na tej taśmie. Ciach. Klamerka dookoła drzewa, znów na wysokości mojej twarzy, żeby ten poziom się mniej więcej zgadzał. Opa. I znów ciach, karabinczyk, ciach, taśma zwinięta. Tutaj sobie tą taśmę wybiorę. <clears throat> Bardzo mi się ten system podoba, no bo teraz jak, <clears throat> jakby tak sobie spojrzeć, ten hamak sobie wisi w tym powietrzu, trochę bliżej jest tego drzewa po mojej lewej stronie, trochę dalej od tego. I tą taśmą regulującą wystarczy sobie ścisnę. O, ciach, mamy ten poziom, hamaczek gotów, super. <clears throat> Więc dużo, dużo mi to nie zajęło. Teraz ciach, odpinamy tego hamaka. Mimo że jestem w butach, to i tak w tych butkach sobie wejdę. O, tu nie zaciągnąłem odpowiednio, tylko taśmy, opa, dobra.
Ważne, ważne są takie drobne detale. I teraz jak już sobie wejdę, o, doskonale otrzepię. Nie ma to jak porządne trapery, ale syfu wylatuje z tych podeszw. Także butki Asolo, o, już dosyć długo mi działają na tych stopach, nieźle zniszczone. No ale ja tymi butami kopię w ziemi jak łopatą, więc się nie ma co dziwić. No i kładę się do hamaczka. I teraz <clears throat> akcja jest taka, że w takim hamaku powinienem sobie spać trochę na skos. I bardzo się cieszę, że polscy producenci, wielu polskich, kilku polskich producentów wykombinowało sobie, że zrobią te hamaki dosyć szerokie, tak żeby człowiek mógł się położyć w nich na skos. No teraz jak leżę na skos, to moje plecy są, no, może nie idealnie równe, tam nadal widać jakąś krzywiznę, ale na pewno lepiej sobie odpoczywają, niż gdybym położył się równolegle z hamakiem. I teraz uwaga, jak się położę równolegle z hamakiem, o, to się robi taka litera U. Te nogi są do góry bardzo wysoko, pupa jest nisko, wygięty jestem w taką literkę i to nie jest najlepsza pozycja do spania. Lepiej się właśnie przekosić wzorem Indian. W zasadzie to widziałem nawet w selwie, jak ci na swoich werandach tubylcy wisieli wręcz w poprzek hamaka, więc traktowali to jako takie poprzeczne. I ja sobie teraz, opa, ciach. Ten hamaczek też jest uszyty asymetrycznie. Ja to bardzo lubię, tę moskitierę. Zasunę się z tej strony najpierw. Opa. To jest dobre, bo teraz ja tu w środku mam taki mikroklimacik. I to jest jeszcze fajne w takiej moskitierze, że ona delikatnie przytrzymuje ciepłe powietrze w środku, bo powietrze też ma swoją lepkość, jak woda. I dzięki takiemu rozwiązaniu, jak się zamknę, opa, będzie mi przyjemnie. Opa. I cóż, hamaczek bardzo wygodna, bardzo komfortowa rzecz. Jednak w taką pogodę, jak jest trochę chłodniej, to trzeba pamiętać, że tu pod spodem ciągnie mnie zimne powietrze. Ja jestem otoczony całą sferą powietrza i to powietrze sobie z lewa na prawo płynie i wypłukuje mi całe ciepło. Mimo że ja mam kurteczkę, no akurat tutaj e, ten anorak to jest taki e, cienki, no ale pod spodem mam Wolfhanda e, z włókniną. I teraz w normalnych warunkach ta włóknina jest niezłą izolacją termiczną, ale jak ja dociskam to ciężarem mojego ciała, no to ona z takiej warstwy nagle się praktycznie do zera zmniejsza, więc nie ma tu już tej izolacji termicznej. I na to też jest sposób. Więc jak chcecie nocować w hamaku w chłodne wieczorki, zajrzę do plecaka. I teraz tak. I z tego plecaka co wyciągniemy? O! Swagmana. To jest moje ulubione w ogóle. Bardzo się cieszę, że ludzie mają takie pomysły. Swagman to jest takie poncho. Wiecie, czym jest poncho. Zakłada się to przez dziurę na głowie, przez dziurę na głowę na siebie. Zaraz to zaprezentuję w ogóle. Opa, mój ulubiony produkt. Mogę to sobie zawiesić tak?
Prawda? I już mam ogrzewanko, już mam... Mówię do mikrofonu tylko, bo wiecie, przysłoniłem mikrofon. Ogrzewanko mam, no ale dobra, to jest jedno rozwiązanie. Opa! Drugim może być naturalnie zrobienie z tego śpiwora, no bo to system suwaków pozwala na to, żeby spiąć taki worek, ale jeszcze o Swagmanie opowiem. No i jedną z jego, z jego fajnych cech jest to, że może też służyć jako otulina do takiego hamaka. Otulina od spodu będzie takim, nazwijmy to, zewnętrznym śpiworem do tego hamaka. Wyciągam sobie te gumki. Niektóre hamaki mają specjalne zaczepy do takich rozwiązań jak otul. Otul to też jest nazwa firmowa, jak się okazuje, Lesovika, marki Lesovik. No i właśnie wykombinowali sobie dedykowany śpiwór do tego, żeby pod taki hamak podczepiać. Ja bardzo lubię, jak nie muszę mieć dedykowanego sprzętu do wszystkiego, tylko takie uniwersalne rzeczy, bo wtedy biorę ich mniej i służą mi w wielu sytuacjach. I teraz jak ładnie to sobie przypnę, naciągnięte, ściągnięte gumki, robi się taki zewnętrzny, zewnętrzny worek. Dobra. No to teraz bez kłopotu mogę sobie wejść do środka. Jeszcze tylko zadbam tutaj o kapturek, żeby mi się kapturek... O, i kapturek też włożyłem do środka, zacisnąłem gumkę. No nie chcę, żeby tu była taka wielka dziura, która niweluje całe te moje wysiłki. Pięknie. To jest w środku. Ciach. Opa. I wchodzimy. I tu troszkę podciągam do góry. O, i to mamy. I to, co teraz zrobiłem, to sprawiłem, że ta warstwa izolacyjna nie jest przygniatana przez, mój, przez moje ciało, przez ciężar mojego ciała, nie jest dogniatana do materiału hamaka. Oto hamak stanowił podłogę. I teraz to wisi pod podłogą hamaka, osłania moje plecki. Ja już teraz czuję, że czuję te różnice właśnie w tej temperaturze. Nic mnie tu nie chłodzi, nie mam żadnej niemiłej sensacji, a trzeba pamiętać, że jak wchodzisz do hamaka i się położysz, poleżysz chwilę i poczujesz, że jest delikatnie chłodno w którymś miejscu, na sto procent nie prześpisz w tym nocy. sto procent. Więc pamiętajcie, układacie się, czujecie dyskomfort, aha, ranek będzie przeraźliwy. Przeraźliwy. No dobra, to załatwia mnie na noc, to ja się mogę w takim razie tutaj zapiąć i komfortowo doczekać do końca moich dni w lesie. Jeszcze sobie przypomniałem, że jeżeli nie wiecie, co zrobić z plecakiem, to dobrze jest go po prostu przypiąć do pnia. Zwróćcie uwagę przypadkiem, czy mrówki nie chodzą czasami góra-dół, bo one lubią mieć takie autostrady. Jak nie, to to jest najlepsze miejsce na plecak.